Szczęść Boże. Witajcie serdecznie w kolejnym naszym dniu rekolekcyjnym i zapraszam do kolejnego fragmentu z trzeciego rozdziału, a jest to werset 12. Odpowiedział Panu Bogu mężczyzna: kobieta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z drzewa i zjadłem. Idźmy dalej w tych naszych rozważaniach. Mimo tego, że schowali się przed Panem Bogiem, to znowu jest pewien obraz. Biblia nam tu mówi tak naprawdę o nas, że my chowamy się przed Bogiem. Mimo że oni się schowali przed Bogiem, być może Go nie widzieli, to jednak słyszeli. Jednak Go słyszeli, już wyraźnie Go słyszą. I Bóg odpowiada na pytanie Boga, który pyta, czy zjadłeś z drzewa, z którego zakazałem ci jeść. O tym mówiliśmy sobie wczoraj, a dziś już słyszymy odpowiedź Adama, który mimo wszystko wchodzi w rozmowę. To pokazuje, jak rozmowa jest czymś uniwersalnym w naszym życiu. Być może to każdy potwierdzi, że jest czymś fundamentalnym w tym, żeby na przykład w naszym życiu, kiedy pojawiają się jakieś konflikty, nieporozumienia, to rozmowa jest to coś podstawowego, bez czego właściwie nie ma żadnej możliwości, żeby się pojednać. Właściwie nie ma żadnej. Rozmowa jest czymś fundamentalnym. Nawet jeżeli my się ukrywamy, w cudzysłowie, przed Panem Bogiem, ukrywamy się przed kimś albo ukrywamy nasze zranienia przed drugą osobą, nie chcąc powiedzieć, co mnie zraniło albo w czym ta osoba mnie zraniła, jeżeli nie wypowiemy tego, nie ma żadnego pojednania, bo tam będzie tajemnica. Tajemnica, która zakrywa coś, co w nas jest zranionego. Jeżeli to, co w nas jest zranionego, będzie owiane tajemnicą, no to nie dojdzie do uzdrowienia. Będzie to bardzo trudne. Potrzebna jest bardzo rozmowa. I mamy tą odpowiedź Adama. Ta odpowiedź Adama jest bardzo prawdziwa. Adam nie udaje, Adam mówi szczerze.
Gdzie leży przyczyna? Adam mówi tak. Kobieta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z drzewa i zjadłem. Pamiętamy, że kiedy Bóg stworzył Adama i Adam nie potrafił sobie poradzić, to znowu Biblia ubiera w taki obraz. W rozdziale drugim, kiedy Adam nie potrafił sobie poradzić w życiu, był nieogarnięty, to Bóg zobaczył, że potrzebuje pomoc. I ostatecznie Pan Bóg, znowu obrazowo mówiąc, wyjmuje to żebro i tak dalej, stworzył kobietę równą Adamowi, równą. Kobieta nie była jego służącą, była równa Adamowi i jest równa i zawsze będzie równa mężczyźnie. Adam się ucieszył. Tak bardzo się ucieszył, bo zobaczył w kobiecie nie tylko jakąś pomoc, ale przede wszystkim zobaczył towarzyszkę, kogoś, kogo może pokochać. Bo nie miał nikogo, kogo mógłby tak pokochać, jak Ewę. I bardzo się nią ucieszył. I teraz okazuje się, że co mówi Adam? Adam na początku oskarża dwie osoby za grzech. Najpierw oskarżył nie Ewę. Najpierw oskarżył Boga, bo mówi: kobieta, którą ty mi dałeś. I tu się kryje, tu Adam odsłania prawdę. Do kogo tak naprawdę Adam miał pretensje? Kogo obwiniał? Kogo Adam postawił na ławie oskarżonych? Nie siebie. Choć wiedział, że zrobili źle. Najpierw postawił Boga na ławie oskarżonych, bo powiedział: ty mi ją dałeś, to jest twoja wina. Mimo że Adam wchodzi w rozmowę, to z jego strony ta rozmowa tak naprawdę jest szczera, bo on naprawdę tak myślał. On naprawdę oskarżał Boga, bo nie potrafił poradzić sobie z bólem, bo nie rozumiał tego jeszcze. Pierwszy raz poczuł ból po grzechu, bo pierwszy raz zgrzeszył i nie wiedział, co się z nim dzieje. To było nowe doświadczenie. Dlatego mówi: Boże, to jest Twoja wina. Ile razy my tak mówimy, a przynajmniej tak myślimy. Może nie zawsze to mówimy, ale myślimy. Ile razy już tak było, że w głębi serca my obwiniamy o coś Pana Boga. Więc On powiedział: kobieta, którą Ty mi dałeś, ona mi dała owoc i tak dalej. Pierwszym oskarżonym jest Bóg.
Mimo tego, że tak ucieszył się Ewą, to potrafił Boga oskarżyć teraz. Dał mu taką piękną pomoc. A teraz mówi, że to jest jego wina. Bóg, pierwszy oskarżony, na ławie oskarżonych. Drugi, kto jest oskarżony? Oczywiście kobieta. Bóg pyta, czy może zjadłeś z tego drzewa, z którego zakazałem ci? Adam mówi, kobieta, kobieta, którą ty mi dałeś, dała mi owoc i zjadłem. Kto jest oskarżony? Oczywiście, że kobieta. Ona jest drugą osobą oskarżoną. Kobieta. I dopiero na końcu Adam mówi, zjadłem. Jeszcze raz. Kobieta, którą mi postawiłeś przy mnie, mamy już dwóch oskarżonych, ona mi dała owoc z drzewa i zjadłem. Na końcu oskarża samego siebie. Mówi tak, ja zjadłem, ale nie dlatego, że ja to wybrałem, dlatego, że ty mi ją dałeś i dlatego, że dałeś mi kobietę. Wy jesteście winni tej tragedii. No tak, zjadłem, ale ja nie jestem winny. Ja nie chcę powiedzieć, że on w ogóle nie brał winy na siebie. Jakąś winę wziął na siebie, ale w tej odpowiedzi Adama kryje się tak naprawdę oskarżenie. Adam jest bardzo słaby po grzechu. Bardzo słaby. Tak samo jak my jesteśmy słabi. Kto z nas potrafi po jakimś trudnym wydarzeniu, którego przyczyna leży w naszym grzechu, kto z nas potrafił w pełni wziąć winę na siebie? Czasem jest tak, że wina nie leży po naszej stronie, ale jeżeli już jest grzech rzeczywiście, to wina leży po naszej stronie. Czy my naprawdę potrafimy od razu wyznać szczerze: ja zgrzeszyłem, to jest moja wina. Bóg oczekuje takiej odpowiedzi. Nawet gdyby takiej nie było, to On i tak wchodzi w dialog, On będzie wchodził w dialog z nami i wchodzi w dialog. Jego łaska będzie się wdzierała w nasze serce. Nie przemocą, ale delikatnie. Powiem Bogu, nie przychodź, to nie przyjdzie, ale będzie próbował. I nawet jeżeli On wie, że my go na początku oskarżymy, że to jego wina, On i tak przyjdzie, będzie się starał przyjść, bo widzi, że my potrzebujemy czasu po grzechu. Adam też potrzebował czasu. Na początku mówi, winien jest Bóg i Ewa. No ja tak troszeczkę. To też pokazuje, jak bardzo niebezpieczny jest jad węża. Ta pokusa. Jak bardzo to jest niebezpieczne. Jak bardzo zło, które wkrada się w nasze serce, a Bóg mówi do Kaina, grzech leży u bram twego serca, ty masz panować nad nim, mówi do Kaina, później powie, rozdział dalej, w 4 rozdziale. Ty masz panować nad tym.
Ale jeżeli pozwalamy na to, to grzech się wdziera do naszego serca, rani nas i ten jad przenika bardzo głęboko. I nieraz potrzeba dużo czasu, żeby powiedzieć: nie, to nie twoja wina, Panie Boże. I to nie wina kogoś innego. Najpierw winnym jestem ja. Najpierw ja, ale Adam tak nie powiedział. Ta kolejność u Adama jest inna. Najpierw Bóg, potem Ewa, no a potem ewentualnie ja. No bo zjadłem, ale dlaczego? Bo ty mi dałeś kobietę i kobieta mi dała owoc. O proszę, tu mamy winnych. To pokazuje, jak ten jad, jak on bardzo głęboko wnika w nasze serce. My to doskonale czujemy, my to wiemy. Nie jest tak. Ile potrzeba nieraz czasu, żeby ten jad, Bóg mógł oczyścić nasze serce, nasz krwioobieg duchowy. Ile potrzeba czasu nieraz. Ale Bóg jest bardzo cierpliwy. On to będzie oczyszczał, będzie. I Adam będzie zraniony aż do końca, aż do śmierci. I pewne zranienia są tak nieraz głębokie, że jakieś takie jeszcze delikatne skutki, ale być może nieraz będziemy odczuwali. Są nieraz takie grzechy, takie nasze upadki, które naprawdę bardzo mocno nas ranią. I przynajmniej pamięć to zachowuje. Więc nieraz my całe życie będziemy mogli pamiętać o jakichś naszych grzechach, które były poważne. Czasem pamięć może jeszcze pamiętać. Ale to nie jest jakaś taka przeszkoda, bo to, o dziwo, my to możemy wykorzystać jako formę pokuty. I to jest taki dobry sposób na to, żeby naszą pamięć oczyszczać. Jeden ze sposobów. Wykorzystać te skutki w nas grzechu jako formę pokuty. To też nas leczy. I tak, ujawnia się tutaj duża niedojrzałość Adama. No my też ją mamy. My też mamy w sobie niedojrzałość i nigdy nie będzie tak, że będziemy w pełni dojrzali, będziemy mogli powiedzieć, że ja już jestem dojrzałym. Nie. Myślę, że każdy z nas nosi i będzie nosił w sobie jakąś niedojrzałość. Z biegiem czasu ona będzie mniejsza. Ale mimo to każdy z nas będzie nosił małe dziecko w sobie. Będziemy nosili. I jakaś niedojrzałość będzie nam towarzyszyła. I po grzechu to widać na przykładzie Adama i Ewy. Po grzechu ta niedojrzałość może na nowo się pogłębiać w nas.
I ja myślę, że jest taka jeszcze jedna rzecz ważna, że Adam, który oskarża Boga, oskarża Ewę. Być może Adam nie wiedział, że Ewa była kuszona. Być może te pokusy, no ja mówię to wielokrotnie, że to tutaj Biblia nam dała taki obraz w tym trzecim rozdziale, nie? Węża jako wąż, ludzie, Ewa, Adam i tak dalej, drzewa. Nie? Więc idąc za tym obrazem, to nie wiemy, czy Adam wiedział, że była kuszona. Adam być może tylko widział Ewę, która jest jakaś może niespokojna, zamyślona, jakaś taka inna. Nie wie, że słyszy te pokusy, że uderzają w jej serce. Może nie wiedział tego, ale widział, że Ewa jest jakaś inna. Może nawet jej nie zapytał: Ewa, co się stało z tobą? Być może ona by mu powiedziała wtedy, Ewa, co się dzieje w jej sercu. I być może to by uratowało, gdyby Adam ją zapytał: Ewo, jakaś taka inna jesteś, zmartwiona, zamyślona, co się stało? Może tego brakowało. Być może Adam po prostu nie wiedział i widział tylko to, że Ewa podchodzi do drzewa, zrywa to jabłko, ten owoc, niech to będzie jabłko. Zrywa i mu daje. Adam tylko tyle widział. I dlatego wtedy oskarżył Ewę, że to ona jest winna, bo ona mi podała jabłko. Gdyby wiedział, to może byłoby inaczej, może by jej nie oskarżał, może miałby do niej jakąś wyrozumiałość. A wiemy, że nie miał, bo widział tylko to, co na powierzchni. Wierzchołek góry lodowej widział Adam, ale to, co było pod wodą, tej całej bryły potężnej nie widział. Nie wiemy do końca, jak to było, ale posiłkujemy się tym, co czytamy w Biblii. I być może po prostu nie wiedział. Być może dlatego ją oskarżył tak bardzo. Jakie ja mam wymówki odnośnie do moich grzechów? Jakie ja mam wymówki? Bo wiemy też, że tego doświadczamy, że te wymówki, one się w nas rodzą i my idziemy za tymi wymówkami. Sumienie nas oskarża, mówi: zobacz, co zrobiłeś. To nie było dobre. I w nas załącza się jakiś taki mechanizm duchowy, mechanizm obronny, który nazywa się wymówki. I wymawiamy się w różny sposób. Tych wymówek mamy bardzo dużo. Czym ja się wymawiam? Adam mówi, winien jest Bóg, winna jest Ewa. Bóg dlatego, że mi dał Ewę, a Ewa dlatego, że zerwała owoc i mi dała. Dopiero na końcu postawił siebie.
I też ciekawe, zobaczcie, że Ewa oskarży węża, ale Adam nie oskarżył węża. Może właśnie on naprawdę nie wiedział, bo nie oskarżył węża, a na pewno by go oskarżył. Kogo by oskarżył? Boga, Ewę i na pewno by tam włożył węża, ale nie włożył, bo nie wiedział. Może on po prostu nie wiedział, dlaczego Ewa to zrobiła i dlatego tak lekkomyślnie ją oskarżał i mówił, to ona jest winna, bo dała mi ten owoc. Tu nie widzimy, żeby on oskarżał węża. Na końcu postawił siebie. Jakie ja mam wymówki? Jak reaguję na moje rozbicie? I kogo oskarżam? Ta tematyka rozbicia, ona nam musi towarzyszyć, bo to jest taki temat fundamentalny w tych rekolekcjach, jeden z najważniejszych. Tak rozpoczęliśmy o rozbiciu, że my wchodzimy w Wielki Post z rozbiciem, bo my nosimy rozbicia w sobie. I jak ja reaguję na moje rozbicie? Tu widzimy Adama, który jest rozbity, rozsypany. Adam się rozsypał. I widzimy, jak on reaguje. Ale jak reaguję ja, bo ostatecznie my w Biblii widzimy nasze życie, samych siebie i pytanie teraz, jak ja reaguję? Jak ja reaguję? Kogo oskarżam? Jak wygląda moja ława oskarżonych? Kogo tam stawiam najczęściej? Niech was Pan Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen.